Szczegóły w regulaminie w sklepach Castorama i na castorama.pl.
Dołącz do Bystrzaków w misji biedronkowych oszczędności. Teraz w Biedronce ceny niższe niż w zeszłym roku. Tylko z kartą Moja Biedronka lub aplikacją. Dobrej przyczepności życzy sponsor programu, właściciel serwisu.
Siemanko, witam Was ze Szczecina. Zrobiliśmy sobie małego tripa dzisiaj. W Niemczech jest dzisiaj wolny dzień, poniedziałek 31 października. Dlatego sobie zrobiliśmy małego tripa do Szczecina na zakupy, ale też nie takie duże, bo teraz byliśmy w Lidlu, jedziemy do galerii zaraz i jedziemy, też będziemy na powrocie jechać do Biedry. Także jednodniowa wycieczka 800 km. Czy pojechać w prawo i wjechać tam od tamtej strony? Nagrywam już z Hamburga. Wczoraj wróciliśmy, jestem trochę zmęczony, może nie tyle, bo wstałem o 11, przed 11, przed chwilą wstałem, pół godziny temu. Zegarkiem się nie sugerujcie, bo jest jeszcze letni czas, godzina trochę szybciej. Byliśmy wczoraj w sklepie jeszcze, dużo nie nagrywałem. Trochę właśnie szkoda jest, że trochę się jeszcze wstydzę z aparatem biegać, bo jednak trochę duży jest, a teraz jest taka moda na tych youtuberów, więc no jakbym wyciągnął aparat, to trochę dziwnie bym się krępował, bardziej chyba niż ci ludzie. Byliśmy w sklepie w galerii, byliśmy w Lidlu, kupiliśmy mięsa i makarony bezglutenowe. Bardzo fajnie, bo w Polsce jest właśnie nie tyle, że lepsza cena, co tego produktu jest więcej. Jak ktoś mieszka w Niemczech, to wie, że Lidl w Polsce i w Niemczech jest kolosalna różnica.
W asortymencie przede wszystkim. Bezglutenowe, bezcukrowe, bez tego wszystkiego. To są multum tego produktu. O Biedronce już nie wspominając, bo tam to już jest kozacko. Gdyby tu była taka Biedronka, to bym codziennie robił zakupy chętnie. I później pojechaliśmy, właśnie byliśmy też w Biedronce. Dokupiliśmy to, czego nie kupiliśmy w Lidlu na wyjeździe. I byliśmy też w galerii, trochę rzeczy sobie pokupowałem. Właściwie to nie miałem ochoty kupować dużo rzeczy. Miałem ochotę kupić czapkę, którą właśnie w Kropie albo H&M, już nie pamiętam, gdzieś tam widziałem właśnie w Trójmieście, jak byliśmy ostatnim razem na urlopie. No i właśnie po to miałem podjechać, zobaczyć z ciekawości, no a jak już się weszło, no to obeszło się wszystkie sklepy i trochę rzeczy kupiłem, dlatego dzisiaj pokażę Wam lekki haul zakupowy. I też Wam pokażę kilka rzeczy, które kupiłem w Trójmieście, jak byliśmy. Też fajne rzeczy mi się udało kupić. Teraz tak. Tą bluzę musztardową, bo to jest musztardowa bluza z kapturem. Zaraz będę zakładał. Byłem wczoraj w Szczecinie w niej w sumie. Bardzo fajny kolor. Aparat pewnie tego nie oddaje. I dodatkowo do tej bluzy kupiłem taką czapkę. I to chyba jest 49 zł jeszcze. Więc jest spoko. I tą czapkę kupiłem w House'ie, więc bluzę tak samo. Tu jest nawet to logo. I to chyba w tym sklepie zauważyłem jakąś fajną czapkę zimową. Dlatego chciałem podjechać w Szczecinie. Taki zestawik sobie kupiłem. Nie pamiętam, czy coś jeszcze, chyba nie. I teraz tak. Ten zielony zestaw, dresik. Osobno się kupuje. Oczywiście można samą bluzę, same spodnie. Kupiłem to w Primarku. Nie pamiętam, ile dałem. Może z 16-17 euro za komplet, bo tam była jakaś promocja. Dycha 12 euro kosztowały chyba same spodnie. A przy kasie, przy zakupach już, do płacenia jak dochodziło, to się okazało, że 16-17 euro cały komplet, więc chyba jakaś promocja musiała być. Kupiłem 3 pary butów, a to jeszcze byłem w Trójmieście, jak kupowałem na poprzednim urlopie. Już trochę są dojechane, więc na wysokiej podeszwie. Takie trampki bardziej. Nie pamiętam cen, ale nie było jakoś tam super drogo. I nie wiem, co to jest. Deichmann? Może to... Nie, właśnie nie wiem, w którym sklepie. Chyba prawdopodobnie w Deichmannie kupiłem to. Ale w Polsce. No i teraz przechodzimy do wczorajszych zakupów, czyli New Yorker. Teraz tak. Wyciągnę to wszystko, bo będzie mi przeszkadzało.
Bokserki, o, jak to bokserki, muszę swoje starsze powyrzucać. Kupiłem pięciopak, cenowo się bardziej opłaca i teraz tak, nie wiem, właśnie tamty był House, ta czapka zimowa, ale tu też fajnie znalazłem. W New Yorkerze. To jest w kropie, też bardzo fajna czapka. 40 zł, ta czapka 25 zł, 5 euro to jest naprawdę fajna cena. Dodatkowo taką bluzę białą przez głowę zakładaną, 69 zł w kropie. Fajny materiał, ale to chyba jest rozmiar MK, bo nie było większego, więc bez koszulki, bez krótkiego rękawka pod. Taką bluzę w paski, nie jestem przekonany, ale Ola mnie namówiła, więc sami ocencie, dajcie znać, czy do mnie pasuje. 69 zł, LK z długim rękawem, tak samo jak ta. Spodnie takie, tylko właśnie musiałem wziąć większy rozmiar, bo mniejszy rozmiar jest trochę opięty na łydce, a za to trochę większy jest w pasie większy, więc mogą spadać. Taka koszulka, już wam pokazuję, to jest taki sportowy, to na siłownię. W New Yorkerze, u nas w Hamburgu też są takie, ale nie akurat konkretnie ten model. 75 zł. Podobają mi się, jest trochę taka sztywnawa, ale na siłownię bardzo super, bardzo fajnie leży. No i taką torebkę, też New Yorker. 65 zł. Jak wiecie, mam te swoje torebki, ale one są o połowę mniejsze i dużo mniej się zmieści, więc no tutaj będzie chyba ok wszystko. No i taka czarna, materiały, coś tam ala skórka chyba. Zaraz to przymierzam. I dodatkowo byliśmy jeszcze w Empiku. Kupiliśmy sobie po kalendarzu na 2023 rok. Ja zwykły taki ala skórka, oprawka, bardzo fajny, duży, A4. I Ola kupiła sobie kalendarz Anny Lewandowskiej. Bardzo fajnie zrobiony. Taki przyjemny, jak się otwiera. Wszystko tak. 2024 nawet jest tutaj trochę, więc można sobie popatrzeć. Takie różne motywacyjne rzeczy. Coś tutaj, jakieś zdjęcia. Więc bardzo fajnie wygląda to wszystko. Cenowo tak samo wychodzi, bo 59 zł chyba. Mój kosztował 43 zł. Ale ja sobie wziąłem większy z tego względu, że jak widzicie, dni są po tej stronie, a po tej stronie mam jeszcze taki notatnik, więc mogę wszystko to, co chcę, sobie jeszcze dopisać tutaj.
Przechodzimy do przymierzania. A więc tak to wygląda. Bluza. Taki fajny musztardowy kolor. Rozmiar L-ka. Nie lubię napisów, więc to jest bardzo duży plus, że nie ma tutaj nic. Jest tutaj takie małe logo. To jest House, ze sklepu House. I to jest właśnie to, co lubię. W całości wygląda tak. Kolorystycznie jest trochę różnica między tym a tym. Na aparacie nie będzie pewnie tego widać, ale to jest trochę jaśniejsze. Ale dajcie znać, jak Wam się podoba. To jest pierwsza stylówka. Spodnie oczywiście są do zmiany, to tam nie ma znaczenia. Ale wydaje mi się, że jest super. No i oczywiście t-shirt muszę zmienić, bo niebieski nie pasuje do tego. A to jest drugi zestaw, czyli kompletny zielony dresik, bluza, spodnie kupione w Primarku przed moim urlopem. Teraz Wam pokazuję, bo miałem to pokazać już wcześniej, ale nie było okazji. Jeszcze jak mam białe buty, to wygląda to mega. Przynajmniej dla mnie. I teraz przechodzimy do rzeczy, które kupiłem na wyjeździe w Szczecinie. Taka bluza, ale t-shirt pod nią nie założę, bo już jest bardzo opięta, ale ciężko też rękawy wtedy przychodzą. Natomiast teraz jest tak wygodnie. Moja pierwsza bluza z paski. Nigdy nie byłem do nich przekonany, natomiast dajcie znać, jak Wam się to widzi. Mojej żonie oczywiście odpowiada i zawsze mnie nakręca na takie bluzy, więc się w końcu skusiłem. Dajcie znać. No i takie spodnie w kratę. Mam podobne, ale nie mogę ich znaleźć właśnie, żeby sprawdzić, bo jednak teraz trochę schudłem, więc to też inaczej one leżą na mnie. Tamte. No w tych rozmiar kupiłem trochę, mam lekko luzu w pasie, będę musiał paskiem to niwelować. Natomiast jeżeli kupię mniejszy rozmiar, w pasie jest ok, to łydki są za bardzo opięte. Do tego oczywiście można jedną z tych dwóch czapek, bo teraz się akurat taki okres robi. Osobiście podoba mi się ten haft tutaj, taki kolor też, ale obie są dobre. Mam nadzieję, że będę chodził w nich. Tutaj oczywiście taką jeszcze torebkę mam już dwie, na pewno widzieliście, więc kupiłem trochę większą, czarną w New Yorkerze. Na pewno bardziej pakowna, bo porównując moją starą torebkę, to ta jest dużo większa i będę mógł w końcu wszystko zmieścić. W tamtych to było na zasadzie włożenia portfela, dokumentów od auta, kluczy, telefonu i to tyle. Także tutaj jest dużo, dużo lepiej pod tym względem. No i czapka. Mam nadzieję, że dobrze wyglądam.
Kolor albo taki. Kolor. Ja właśnie tak patrzę sobie tutaj w ekran na odbiciu, jak to wygląda. Wydaje mi się, że spoczko. Jest taka fajna pogoda jesienna, więc ta czapka będzie też pasować elegancko. No i klasycznie biały kolor, trochę bardziej opięta. Nie wiem, co to za rozmiar, chyba taki sam. Też właśnie fajnie lubię białe. Z tego względu, że jak założy się kurtkę, trochę się tutaj odsłoni, to zawsze biały lepiej wygląda. Czarny niż jakieś tam kolorowe niebieskie. Wtedy można sobie dobrać, złamać tą nudę czapką taką jak teraz mam. I na sam koniec koszulka, t-shirt na siłownię. Rękawy są długie, ale ostatnio mam taką właśnie zajawkę na takie koszulki. Kupiłem w New Yorkerze, tutaj w Hamburgu nie widziałem. W Hamburgu kupiłem inną. Też mam koszulkę podobną Patriots, ale kupioną w Primarku. Za luźna się wydaje, no ale jest teraz taka moda oversize. No i nie krępuje ruchów, super, mi się podoba. Może delikatnie za duża. To by było na tyle z moich przymiarek, z mojego haulu zakupowego. Pokazałem Wam w sumie to, co kupiłem teraz w Polsce, w Szczecinie. Jak byliśmy na krótkim wyjeździe, na jednodniowym, kilkugodzinnym wyjeździe. I pokazałem przy okazji to, co było zakupione na urlopie w Polsce oraz to, co kupiłem w Primarku. Dajcie znać, jak wyglądam w tych stylówkach, czy do mnie pasują, czy nie. Nie zapomnijcie oczywiście o lajkowaniu, komentowaniu i subskrybowaniu mojego kanału. Na razie, do zobaczenia w następnym filmie.